Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, a dziś zajmiemy się tym oto magazynem lego Technic. Może sobie go najpierw otwórzmy. Jak widzimy, mamy tutaj polybag z helikopterem o numerze katalogowym 30465, kategoria wiekowa 6+. Jako że będzie to moje pierwsze spotkanie z lego Technic, zobaczymy, jak mi to pójdzie, składanie. Mamy oczywiście jeszcze gazetkę, magazyn. Jest to wydanie pierwsze o numerze 01/2021. Mamy tutaj McLarena Sennę. W środku Poznaj projektantów. Jak widać, jest to wydanie specjalne XXL. Wspomniany helikopter z Polybaga. Kosztował 19,99. No to co, zobaczmy sobie, co kryje się w środku w magazynie. Stwórz swoją rzeczywistość. Jeden zestaw, dwa modele. Też bardzo fajna ciekawostka, że z jednego zestawu można zbudować dwa modele. Co znajdziemy w magazynie? O helikopterze, większa, cięższa, szersza, łamigłówki, znajdź różnice. Poznaj projektantów lego Technic, to może się okazać bardzo ciekawe. Najważniejsze innowacje. Tutaj widzimy 44-letni zestaw. Inspirowane naturą, maszyna z przyszłości, dwa duże plakaty. Chyba na pierwszej stronie tak jest, były podane wymiary 59 na 90, czyli mega duże. Przejdźmy sobie dalej. O, widzimy tutaj helikopter z Polybaga. O, tu mamy też fajną informację. Proszę przed składaniem, jeżeli zakręcisz kołem zębatym u dołu Twojego helikoptera, oba wirniki nośny i ogonowy porusza się jednocześnie. No zobaczymy sobie, jak poskładamy, jak to działa. Tutaj mamy płozy. Tu widzimy prawdziwą maszynę, pewnie na którym wzorowany był ten polybag. Tak, dokładnie. Twoja zabawka jest wzorowana na prawdziwym śmigłowcu. Wirnik nośny w helikopterach pozwala maszynie latać we wszystkich kierunkach. Z kolei wirnik ogonowy pomaga jej w stabilizacji. Co my mamy dalej? Tutaj mamy bardzo ciekawe informacje na temat chyba prawdopodobnie największej koparki lego Technic, która jest sterowo wyposażona w 7 silników i czyni ją jedną z najbardziej mobilnych zestawów lego Technic i czyni ją jednym z najbardziej mobilnych zestawów lego Technic. Potrzebuje dużo miejsca. Długa na 68 cm, wysoka na 48, a jej szerokość to 17 cm. Zobaczmy, co mamy dalej. Tutaj mamy łamigłówki do rozwiązania.
Tutaj mamy znajdź różnicę na dwóch rysunkach. O, przechodzimy do projektantów. Oczywiście w wolnej chwili po złożeniu i nagraniu tego materiału sobie bardzo chętnie poczytam. Jak widzimy, mamy tutaj ten olbrzymi plakat. Akurat na środku mamy helikopter z Polybaga. Kolejni projektanci. Tutaj mamy kamienie milowe, czyli prawdopodobnie jakiś przegląd lat serii Technic. Technic istnieje już od jakiegoś czasu, właściwie jest najstarszą linią produktów LEGO. Dzięki niezliczonym innowacjom Technic pozostaje super nowoczesny od blisko 45 lat. I tutaj mamy kilka najważniejszych zestawów i pomysłów z jego długiej historii. Też bardzo, bardzo ciekawe. Inspirowane naturą. Też można będzie poczytać. Tutaj też mamy jakieś zadania do wykonania. Ile razy znajdziesz taki element? Zapowiedź Lego Ninjago. Tutaj mamy również kolejne zapowiedzi magazynów, ale niestety Lego Technic tu nie widzę. I tutaj mamy jeszcze na ostatniej stronie Twój schowek oraz lądowisko do helikoptera z Polybaga, instrukcję poskładania tego. Ale ze względu na to, że jest to pierwszy magazyn, ja nie będę tego wycinał, tak samo jak nie będę wyrywał plakatów, tylko zostawię sobie i schowam. No to przejdźmy może teraz do polybaga. Odpakujemy sobie go i zobaczymy, co kryje się w środku. O, woreczek i w tym woreczku kolejny woreczek. Instrukcja składania. Ojeju, rzeczywiście chyba będzie duża. Oj, oj, oj. Całkiem sporych rozmiarów ta instrukcja, powiem Wam. Dobrze, dobrze. Wcześniej jakoś nie miałem okazji składać Lego Technic, jakoś nigdy mnie to nie kręciło, dlatego też zachęcony recenzją jednego z Lego Tuberów postanowiłem ten magazyn kupić i poskładać ten helikopter. Zobaczymy, czy aby na pewno mi to podpasuje. Dobrze, to może zrobimy sobie jakiegoś speed builda i opowiemy sobie coś o helikopterze, jak będzie już poskładany.
No i helikopter mamy już złożony. Powiem Wam szczerze, że pierwszy raz składałem jakiś zestaw z LEGO Technic, ale ten naprawdę po dokładnej analizie instrukcji nie miałem problemu ze złożeniem tego zestawu, ale te kręcące się wirniki tym kołem zębatym na dole naprawdę robią świetną robotę. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Powiem Wam szczerze, że za 20 zł bez grosza razem z gazetką naprawdę warto kupić ten magazyn, choćby nawet dla samego tego helikoptera, który tutaj mamy. Długości ma on 15 cm, wysokości 6. Z takich ciekawostek na dole mamy jeszcze oczywiście płozy, które tu widać. Tutaj, jak widać, kręcimy sobie kołem zębatym na dole. Bardzo, bardzo fajny sposób. O, tak to wygląda. Tu z tyłu w taki oto sposób się to kręci. No bardzo, bardzo ładny. Oczywiście, jeżeli film się spodobał, zostaw łapkę w górę. Zachęcam do napisania komentarza. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to zachęcam do subskrypcji. A ja w takim układzie odlatuję czytać magazyn i do następnej recenzji. Cześć!